Witamy wszystkich, jestem Bref.
Jestem Warmup. Dzisiaj zabierzemy Was na kopalnię goblinów. Aby się tu dostać, musimy udać się do Srebrnego Wodospadu i pogadać z NPC, który stoi obok aukcjonera. Na wejście też będziemy musieli zapłacić 30 żetonów Priusa. Dobra, no to wchodzimy.
Możemy tu zdobyć m.in. łuski Piriusa, potki, które procentowo leczą życie lub manę, <clears throat> doładowanie do magicznego transmutora oraz wiele innych przydatnych rzeczy.
Te 30 żetonów Priusa, które stracimy wchodząc tutaj, zwrócą nam się pod koniec, gdyż otrzymamy doładowanie do transmutora o większej wartości. Okej, no to wchodzimy.
Na inście znajdują się dwie bramy. Te bramy blokują nam przejście dalej. <clears throat> Aby otworzyć pierwszą bramę, trzeba zabić 40 robaków. Znajdują się tutaj. Żeby otworzyć drugą bramę, trzeba zabić 60 goblinów. Mniej więcej tu.
Musimy uważać z goblinami, gdyż jak będziemy je zabijać, im więcej ich zabijemy, tym są mocniejsze po prostu.
No to lecimy.
Dobra, lecimy.
Ok, jesteśmy w ostatniej komnacie. Jak widzimy, ta miejsce jest na czas. Mamy na przejście jakieś 30 minut. Tutaj są w tej ostatniej komnacie 4 najcenniejsze skrzynie. Aby je zdobyć, musimy zabić 4 grupki mobów. No i bossa. Czasami respią się dwa bossy. Różnie bywa. O, i przy zabiciu pierwszej grupki właśnie respi się boss.
No, są dwa.
Tym razem się właśnie dwa bossy zrespiły. Także uważaj.
O, leci na mnie.
O, jeden biegnie do ciebie. Bossy nie są jakieś najtrudniejsze, no ale jak się dwa zrespią, to trzeba uważać, bo trochę życia zabierają.
Najlepiej iść tutaj z jakimś mocniejszym levelem, który spokojnie to sam wysoluje. Z głosów nic ciekawego raczej nie dropnie. Okej, mamy pierwszą skrzynię.
Wezmę sobie to.
O. Łuski Priusa. Te grupki są raczej łatwe. Ale na przykład z tymi żywiołakami kamiennymi może być ciężko, bo one ogłuszają. Jak już rzuci się na ciebie cała grupka, to może być ciężko. No i kolejna skrzynia się pojawia. Okej. Jeszcze te zamrażają z kolei. Dobra, już jest.
Następna.
O, następna skrzynia. No i ostatnia grupka. Chyba najłatwiejsza.
No i pozostaje nam ostatnia skrzynia. Najlepszy drop.
No. I jeszcze musimy tutaj dobić jednego moba. Gdyż właśnie tak się respi. Jak już dobijemy go, pojawi się na środku komnaty portal. Po prostu wystarczy zeskoczyć. I wychodzimy przez portal.
No.
Dobra.
No to na tyle.
To było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na resztę filmików. Do zobaczenia.
Na razie.